Witaj. Dzisiaj zachęcę Cię do reflektowania na temat, kim jestem dla siebie, wrogiem czy przyjacielem, jak siebie traktuję, jak siebie przeżywam. No i w ogóle, dlaczego to jest ważne, po co na ten temat reflektować. Ale niczym zaczniemy, przedstawię się, nazywam się Grzegorz Byczek, jestem psychoterapeutą. Oprócz psychoterapii indywidualnej prowadzę warsztaty grupowe na sali oraz kursy online. Więcej informacji o mnie oraz link do mojej strony znajdziecie w opisie poniżej. Kim jestem dla siebie? Wrogiem czy przyjacielem? Oczywiście na tak postawione pytanie, tak spolaryzowane, nigdy nie będziemy totalnie wrogiem, totalnie przyjacielem. Gdzieś jesteśmy pośrodku. Ale po co w ogóle na ten temat się zastanawiać? Po co słuchać ten podcast? Po co w ogóle reflektować na ten temat w swoim życiu? Według mnie jednym z takich wartości, dlaczego warto się na ten temat zastanawiać, jest to, że to, jak siebie przeżywamy, jacy jesteśmy dla siebie, będzie sprawiać, że w ten sposób będziemy widzieć świat zewnętrzny. Czyli jeżeli my jesteśmy dla siebie surowi, wymagający, będzie nam łatwiej osadzać takie swoje wyobrażenie w świecie zewnętrznym, że ten świat zewnętrzny jest dla nas wrogi, surowy, wymagający. Jeżeli będziemy mieć w sobie łagodność, wyrozumiałość, wówczas będziemy postrzegać świat zewnętrzny również jako łagodny, wyrozumiały. No ale to też będzie miało wpływ na to, na jakość naszego życia, bo jeżeli postrzegamy, że ten świat zewnętrzny napiera na nas, tylko jest taki wrogi, wymagający, surowy dla nas, no to jakość naszego życia się zmniejsza. To nasz dobrostan będzie niższy, będzie mieć więcej napięcia, spięcia, ciśnienia, przymusów, konieczności w swoim życiu, co będzie nas odbierać nam przyjemność, luz, swobodę. Oczywiście są też obiektywne rzeczy zewnętrzne, które na nas napierają, ale my, jeżeli będziemy mieć to, jak siebie traktujemy, jak przeżywamy siebie, będziemy chcieli jakby tak osadzić w świecie zewnętrznym. Będzie to dla nas łatwiejsze. Inną rzeczą jest to, że jeżeli będziemy mieć taką większą surowość dla siebie niż łagodność, wówczas też my będziemy w jakimś sensie Zapraszać do naszego świata to do nas, żeby świat reagował w ten sposób. Nie chodzi mi o to jakąś energetyczne, podświadome. Będzie to na poziomie behawioralnym. Jeżeli my będziemy się na przykład wycofywać i czegoś nie robić, wówczas będziemy tworzyć miejsce na to, żeby inni ludzie tworzyli, żeby na nas napierali, ponieważ my będziemy się wycofywać. To nie będzie na poziomie tylko takim energetycznym, ezoterycznym. To się będzie działo w zachowaniu. Stąd ważne jest, żeby zrozumieć, jak ja siebie traktuję, kim jestem dla siebie, po to, żeby ewentualnie zacząć z tym pracować, aby przechodzić z surowości i wrogości w kierunku łagodności, czułości, tej pozycji przyjaciela. Więc jak można na ten temat reflektować? Skąd wiem, czy jestem bardziej wrogi, czy przyjacielski? Oczywiście można zadać sobie pytanie, jaki jestem? No i część osób oczywiście odpowie sobie, jestem fajny, dbam o siebie, co roku jeżdżę na wakacje, no po prostu jestem dla siebie przyjacielem. Inni powiedzą, że są dla siebie wrodzy, surowi, wymagający. To jest jakiś poziom deklaratywny. Oczywiście też może on bazować na takiej wewnętrznej świadomości, ale możemy też przyglądać się temu, zwracając uwagę na to, co się w nas dzieje na przykład, gdy mamy jakieś rzeczy do zrobienia, gdy mamy pewne projekty, pewne cele. Co się w nas dzieje na poziomie emocji, czy zaczynamy się tym mocno denerwować? Co się dzieje na poziomie ciała? Czy jesteśmy rozluźnieni, czy zaczynamy się spinać i ciśnieniować? Jakie myśli się w nas pojawiają? Jakie zachowanie się pojawia? Czy zaczynamy po prostu szybko biegać, energiczne ruchy i po prostu jesteśmy albo unikamy to i idziemy w działanie zastępcze. Czyli też obserwowanie siebie w takiej sytuacji będzie nam mówiło, jak my siebie traktujemy, bo jeżeli zaczynamy się denerwować, jeżeli mamy coś do zrobienia i szybko ciśniemy, ciśniemy, to znaczy, że gdzieś wewnątrz nas, w naszych wewnątrz psychicznych mechanizmach, wzorcach, schematach, my siebie napieramy w tym momencie. Jeżeli mamy jakieś działanie, to jakoś mamy tendencję wtedy do napierania. Z drugiej strony, jeżeli dajemy sobie przestrzeń i działamy, nie chodzi o to, żeby sobie odpuścić, ale działamy, natomiast nie jesteśmy tacy ciśnieniujący, że ten cel, który sobie stawiamy, nie jest jakąś koniecznością, tylko naszym pragnieniem, które chcemy osiągnąć, czy żeby coś było zrobione, ale nie jesteśmy dla siebie tacy napierający, wówczas będziemy bardziej łagodni. A co się dzieje, gdy nam coś nie wychodzi, czyli gdy robimy i nie wychodzi tak, jakbyśmy chcieli, to jacy jesteśmy wtedy? Czy jesteśmy źli na siebie, jakoś odwetowi dla siebie, surowi, ograniczamy sobie coś innego za karę, karzemy się, czy wyciągamy wnioski, ale no dobrze, nie wyszło, jesteśmy łagodni. Nie chodzi mi o pobłażliwość i taka, o nie ma znaczenia, czy chronienie się takim znowu obroną, a to i tak dla mnie nie miało znaczenia. Nie, to miało znaczenie, nie wyszło, to jest rzeczywistość, nie tak jakbym chciała. Czy ja mogę do tego jakoś podejść, poreflektować i spróbować jeszcze raz, czy następnym razem, ale nie ukarać się, nie być surowy, nie powiedzieć ty debilu, jesteś beznadziejny, jesteś beznadziejna, do niczego się nie nadajesz. Czyli nie być takim surowym, surową. Z drugiej strony można powiedzieć, trzecie pytanie zadawać, co się dzieje, gdy mi wychodzi? Czy ja potrafię się ucieszyć, jakoś pocelebrować to? Czy potrafię się w tym zatrzymać, dać sobie chwilę odpocząć? Czy przebiegam przez to, że się udało? Jak ktoś mnie chwali, nie, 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 nie mogę przyjąć tej pochwały, bo mam więcej rzeczy do zrobienia, ja już muszę robić kolejne oczekiwania, kolejne wymagania i jestem już w biegu, żeby więcej, szybciej, lepiej, było bardziej idealnie. Czyli tu też byłoby ta surowość. Czyli nie tylko deklaratywnie, ale przez obserwowanie siebie, przyglądanie się sobie w różnych sytuacjach możemy badać, czy jesteśmy bardziej wrodzy, surowi, czy delikatni, czuli, przyjacielscy. Innym poziomem do badania jest też poziom ciała naszego. Jak traktuję swoje ciało? Czy jestem czuły, dbały, czy jestem bardziej napierający? Jak mam jakąś kontuzję, to czy jestem zły i wściekły i nie mogę sobie wybaczyć, zawstydza mnie to, jestem po prostu, nie chcę o tym mówić, nie chcę w ogóle iść do lekarza, żeby się sobie pomóc. Po prostu unikam tematu albo po prostu jestem jakoś rozdziera mnie to, że moje ciało mnie zawiodło, jestem zły na to swoje ciało. Albo jak dotykam siebie, czy jestem delikatny, czy po prostu robię Robię po prostu technicznie się dotykam, myję się technicznie, muszę się umyć. Oczywiście to upraszczam, robię, może trywializuję, ale też kontakt, jacy jesteśmy dla swojego ciała, czyli nas samych, nasze ciało to my, będzie mówiło o tym, czy jesteśmy bardziej w obozie surowości, wrogości, czy łagodności i takiego dobrego nastawienia, można powiedzieć, przyjacielskości dla siebie. Więc dzisiaj próbowałem Was właśnie zachęcić do tego, żeby sobie przejść przez te różne pytania i poreflektować. Gdybyście widzieli w sobie, że jesteście bardziej w obozie surowości, wrogości do siebie, no to po pierwsze, widzenie tej rzeczywistości daje nam szansę do pracy, więc można w tym w różny sposób z tym oczywiście pracować, próbować pracować, ale już rozpoznawanie tego będzie z czasem dla nas pracować, świadomość tego, a będzie być może pierwszym krokiem do tego, żeby zacząć z tym pracować. Jeśli chcielibyście głębiej w to wejść, właśnie w rozpoznawanie tego i później pracę, to zapraszam Was na mój kurs online, który właśnie o tym jest. Nazwałem go Przyjmując siebie, od surowych wymagań do łagodności dla siebie. Link z opisem do tego kursu znajdziecie w opisie. To dzisiaj tyle. Dziękuję. Cześć.